Cześć! Pewnie jesteście w szoku, że widzimy się tutaj na kanale, mimo tego, że była mówiona, że jest przerwa wakacyjna. Ze względu na to, że nie odbywają się rekolekcje w tym roku z naszej diecezji, Diakonia Wyzwolenia, tak, dobrze słyszycie, Diakonia Wyzwolenia, postanowiła, że w sierpniu przygotuje dla Was serię związaną z Krucjatą Wyzwolenia Człowieka. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego w sierpniu. Sierpień w Kościele katolickim jest miesiącem abstynencji. Jak wcześniej wspomniałam, rekolekcje nie odbywają się w tym roku, a mimo wszystko gdzieś tam rekolekcje są momentem, gdzie Krucjata Wyzwolenia Człowieka jest podpisywana. Dlatego przychodzimy do Was, żeby Wam troszkę przypomnieć, opowiedzieć Wam o Krucjacie Wyzwolenia Człowieka w taki bardzo przyzwoity sposób, króciutkich filmików. To będzie dosłownie 5-odcinkowa seria, gdzie członkowie diakonii postarają się Wam troszeczkę przybliżyć samo piękne, naprawdę przepiękne dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. I zacznijmy może od podstaw. Ja przygotowałam dla Was tutaj podręcznik Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, który jest przepiękny i ma logo, w zasadzie herb Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. I jest to przygotowane przez księdza Franciszka Blachnickiego. Jest to podstawowy dokument związany z Krucjatą Wyzwolenia Człowieka. Tutaj macie przepięknie rozpisany spis treści. Ja mam wersję papierową, ale w momencie, kiedy wejdziecie na stronę naszej diecezji, możecie wejść w zakładkę Diakonia Wyzwolenia i tam znajdziecie odnośnik do podręcznika w formie tekstowej. I zacznijmy może od początku, dlatego że Krucjata Wyzwolenia Człowieka powstała w odpowiedzi na słowa Jana Pawła II wygłoszonego 28 października 1972 roku. Proszę, abyście przeciwstawiali się wszystkiemu, co uwłacza ludzkiej godności i poniża obyczaje zdrowego społeczeństwa, co czasem może aż zagrażać jego egzystencji i dobru wspólnemu, co może umniejszać jego wkład do wspólnego skarbca ludzkości, narodów chrześcijańskich, Chrystusowego Kościoła. Te słowa zmotywowały naszego założyciela, księdza Franciszka Blachnickiego, do stworzenia Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. I jest to program działania, który walczy o drugiego człowieka. To nie jest tak, że my walczymy stricte z alkoholem, bo alkohol sam w sobie nie jest zły. My walczymy z zagrożeniem, który niszczy godność drugiego człowieka i zniewala go. My, podpisując deklarację, chcemy pomóc takim osobom wyzwolić się, podać rękę naszym braciom, którzy już nie potrafią powiedzieć sami nie. Sam Jezus mówi, że modlitwa, która jest jeszcze podpierana postem, potęguje swoje działanie. Więc my, podpisując deklarację, zobowiązujemy się tak naprawdę do trzech rzeczy.
Nie spożywania alkoholu, czyli tutaj mamy właśnie ten moment postu, nie kupowania, nie podawania alkoholowi innym oraz do uczestniczenia w akcjach Diakonii Wyzwolenia. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze modlitwa. Tak jak wspomniałam na początku, nie było w tym roku rekolekcji. Deklarację możecie podpisać w dowolnym momencie. Gdy będziecie mieć jakiekolwiek pytanie, znajdziecie kontakt w opisie. Jeśli czujecie potrzebę podpisania deklaracji we wspólnocie, zapraszam Was 6 września na Diecezjalny Dzień Wspólnoty, gdzie będziecie mogli sami we wspólnocie złożyć tą przepiękną deklarację. Trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem.